Dość. Nie musisz już akceptować tego, co cię rujnuje. Nie musisz już usprawiedliwiać tego, co czujesz. Jeśli coś cię rani, mówisz nie. Bez wyrzutów, bez wahania. Spędziłeś za dużo czasu milcząc, by trzymać ludzi blisko. Teraz już nie. Teraz wybierasz siebie. Jeśli spróbują wrócić z tym samym schematem, nie ustępujesz. Jeśli będą próbować cię złamać, nie pochylisz się. Jeśli nazwą cię zimnym, pozostaniesz silny. To nie jest żal, to jasność, to dojrzałość, to respekt dla wszystkiego, co zajęło ci czas, aby odbudować. Bezgraniczna miłość to więzienie, a ty się z niego wydostałeś. Nie wrócisz już więcej, twoje serce się zagoiło. I nikt nie ma prawa otwierać na nowo tego, co już zostało zamknięte. Nie chcesz już obietnic. Chcesz spokoju. Chcesz prawdy. Chcesz lekkości. A jeśli tego nie przyniosą, rezygnujesz. Już za dużo milczałeś, aby utrzymać lekką atmosferę. Już się uśmiechałeś, gdy chciałeś zniknąć. Już łykałeś prawdy, aby nie stracić tych, którzy cię ranili. Ale teraz nie więcej. Dziś wybierasz niewygodę prawdy, a nie fałszywą ulgę wygody. Jeśli coś cię dotyka, mówisz. Jeśli coś cię rani, wycofujesz się. Jeśli coś się powtarza, oddalasz się. Nie prosisz już o zrozumienie. Kto chce zostać, niech zrozumie cię takim, jakim jesteś. Kto nie chce, niech odchodzi. Przestałeś biegać za innymi, przestałeś prosić o uwagę. Przestałeś starać się być wystarczający dla kogoś, kto tylko wskazywał, gdzie zawodzisz. Teraz albo przychodzisz cały, albo nie przychodzisz wcale. Straciłeś za dużo czasu na trzymanie się tego, co tylko cię osłabiało. Próbując dawać miłość tam, gdzie nie było nawet szacunku. Próbując naprawić to, co istniało tylko dlatego, że się zaniedbywałeś. I dość już. Twoja cierpliwość nie jest słabością, ale ma swoje granice. I ta granica została osiągnięta. Jeśli przyjdziesz z presją, nie wchodź. Jeśli przyjdziesz strategiczną ciszą, nie zostawaj. Jeśli będziesz sprawdzać twoją cierpienie, nie znajdziesz już miejsca. Nie masz czasu na gierki, na manipulację emocjonalną, na zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już to widziałeś. Już wystarczy. Dziś chcesz kogoś, kto wie, czego chce. Ktoś, kto spojrzy ci w oczy bez odwracania wzroku, gdy sprawy staną się realne. Ktoś, kto uszanuje cię nawet wtedy, gdy nie czujesz się dobrze. Bo zmęczyłeś się byciem silnym przez cały czas. Zmęczyłeś się udawaniem, że nic cię nie dotyka. Zmęczyłeś się byciem oparciem dla kogoś, kto nigdy cię nie wsparł. Teraz to ty jesteś dla siebie. Bez zbroi, ale z granicami. Bez gniewu, ale z kryterium. Bez pośpiechu, ale z kierunkiem. Nie jesteś już dostępny dla wszystkiego. Twoja energia ma wartość. Twoja cisza kosztuje. A ten, kto chce być, będzie musiał nauczyć się zostawać. Koniec z wymówkami.
Z ludźmi, którzy potrafią się zbliżać tylko wtedy, gdy czują, że odchodzisz. Koniec z relacjami wiszącymi na obietnicach, które nigdy nie przekształciły się w działanie. Dziś wymagasz obecności, wymagasz troski, wymagasz wzajemności. A jeśli to wydaje się za dużo, to dlatego, że ten, kto cię obserwuje, nie jest gotowy. Ty jesteś. I to wystarczy. Nauczyłeś się, zapłaciłeś cenę, przeszedłeś emocjonalne ciosy w milczeniu, cierpiałeś, nikt o tym nie wiedział, a teraz, gdy się odbudowałeś, nikt nie ma prawa cię rozmontować. Nadeszła twoja pora, by mówić nie, by trzymać drzwi zamknięte dla tych, którzy wchodzą tylko po to, by namieszać, by dbać o to, co zbudowałeś w sobie w ciszy, łzach i wyborach. Nie jesteś już dostępny dla każdego. A jeśli ktoś zechce nazwać cię zgorzkniałym, twardym, bezdusznym, nie tłumaczysz. Nie musisz już usprawiedliwiać swojej ochrony. Kto nigdy nie otarł twoich łez, nie ma prawa oceniać twojej siły. Nie jesteś zimny. Po prostu nie jesteś już emocjonalnie głupi. Nauczyłeś się rozpoznawać manipulację ukrytą za czułością. Nauczyłeś się słyszeć ton kryjący się za słodkimi słowami. I teraz, gdy coś cię niepokoi, odsuwasz się. Kiedy ktoś zaczyna powtarzać stare wzorce, przerywasz. Nie czekasz na granice, bo już wiesz, dokąd to prowadzi. Widziałeś, co się dzieje, gdy ignorujesz to, co czujesz. Wiesz, jak boli udawanie, że nie jesteś raniony tylko po to, by kogoś zatrzymać blisko. Zmęczyłeś się gubieniem siebie, by próbować ratować innych. Teraz ratujesz siebie. I to zmienia wszystko. Nie odpowiadasz już, by utrzymać dobry klimat. Odpowiadasz, by pozostać całym. Nie akceptujesz już połówek, ani pustych przeprosin, ani niejasnej obecności. Kto przychodzi, przychodzi z jasnością. Kto zostaje, zostaje z chęci. Kto znika, nie wraca. A jeśli wróci, znajdzie zamknięte drzwi. Bo teraz jesteś wierny sobie, temu, co czujesz, temu, co zbudowałeś. I nikt nie ma prawa tego rozmontowywać, poświęcając pół uwagi, z wygodnymi zniknięciami, z luźnymi obietnicami. Nie musisz już walczyć, by być dostrzeganym, ani błagać, by być słyszanym. Dziś to ty definiujesz, co zostaje, a co odchodzi. A jeśli coś zabiera ci spokój, to się nie nadaje. Jeśli coś wytrąca cię z równowagi, to nie zasługuje na przestrzeń. Przeżyłeś etap dawania się do ostatniego kawałka. Teraz żyjesz etapem zachowania siebie. Nie z powodu strachu, ale z powodu mądrości. Nie, które mówisz dziś, nie jest chłodem.
To odpowiedź, to tarcza, to zdrowa granica. Bo kto naprawdę cię kocha, to nigdy nie poprosi cię, byś się zranił, żeby ich zadowolić. Nigdy nie postawi cię w wątpliwości. Nigdy nie sprawi, że poczujesz się mały. Prawdziwa miłość zna wartość ciszy. Wie, jak przyjąć bez narzucania się. Wie, jak być blisko bez naciskania. I tylko ten rodzaj miłości ma teraz miejsce w twoim życiu. Resztę zostawiłeś w przeszłości. I tam powinno pozostać. Nie cofasz się. Nie z powodu dumy, ale z szacunku do tego, kim się stałeś po tylu upadkach. Kto widział cię od środka, wie, odbudowanie się nie było łatwe. I dlatego teraz już nie pochylasz głowy, by utrzymać kogokolwiek. Jeśli ma być z kimś, niech to będzie w pozycji wyprostowanej, w całości, z oboma oczami otwartymi i czystym sercem. Nie chcesz połówek. Nie chcesz luźnych słów rzuconych, by cię uwięzić. Nie chcesz kogoś, kto przychodzi, gdy czuje, że coś traci. Chcesz obecności, ciągłości. Chcesz kogoś, kto patrzy na ciebie i zna wartość tego, co przed nim. Koniec z sytuacjami, które działają tylko wtedy, gdy się anulujesz. Koniec z akceptowaniem emocjonalnych okruszków w imię może. Kto chce iść obok ciebie, będzie musiał mieć odwagę. Odwagę, by być jasnym. Odwaga, by słuchać tego, co czujesz. Odwaga, by trwać, nawet kiedy intensywność przeraża. Bo już zrozumiałeś, bycie intensywnym to nie za dużo. Za dużo to milczeć, żeby być akceptowanym. Za dużo to udawać, że nic nie czujesz. Czujesz. Czujesz wszystko, ale teraz czujesz i decydujesz. Nie zostajesz tam, gdzie jesteś ignorowany. Nie upierasz się tam, gdzie traktują cię jak drugą opcję. Kto cię chce, będzie musiał na to zasłużyć. Będzie musiał pokazać to przez czyny. Będzie musiał udowodnić, że ma dojrzałość, by zmierzyć się z twoją prawdą. Bo już przeszedłeś swój okres oddawania wszystkiego i nie otrzymywania nic. Już przeszedłeś swój okres bycia silnym za dwoje. Teraz nastał czas równowagi. A jeśli nie ma wymiany, nie zostajesz. Jeśli nie ma prawdy, nie ustępujesz. Jeśli nie ma szacunku, nie upierasz się. Nie jesteś trudny. Jesteś jasny. Jesteś pełny. Problem w tym, że wiele osób przyzwyczaiło się do płytkości, a kiedy spotykają kogoś głębokiego, nie wiedzą, jak pływać. Nie będziesz się już zatapiać, żeby nikogo ocalić. Kto chce zostać, niech nauczy się nurkować. W przeciwnym razie powodzenia. Poszedłeś dalej, idziesz dalej. I każdy krok, który stawiasz, jest cichym przypomnieniem. Nie zgubiłeś się. Znalazłeś siebie. Teraz wiesz, gdzie stawiasz stopy. I więcej niż to, wiesz, gdzie już nie stawiasz. Niektóre miejsca, niektóre cykle, niektóre osoby zostawiłeś za sobą bez ostrzeżenia, bez dramatu, bez wyjaśnienia. Bo ten, kto naprawdę zwracał na ciebie uwagę, zauważyłby moment, w którym zacząłeś się oddalać.
Twój cisza krzyczała. Twoje spojrzenie się zamknęło. Twoja cierpliwość się skończyła. A mimo to udawali, że nie widzieli. Ignorowali. Wątpili w twoją siłę. Myśleli, że zawsze wrócisz. Ale nie. Tym razem odwróciłeś się z przekonaniem, bez nienawiści, bez pośpiechu, bez hałasu. Po prostu wybrałeś siebie. I to jest to, co najbardziej irytuje tych, którzy zawsze korzystali z twojego oddania. Widzieć cię stanowczym, widzieć cię zimnym, gdy wcześniej płakałeś. Widzieć cię odchodzącego bez zostawiania uchylonych drzwi. Bo dziś albo współpracują z tobą, albo znikają na dobre. Nie błagasz już o miłość, nie prosisz już o uczucie, nie próbuj już nikogo przekonywać o swojej wartości. Zrozumiałeś, że ci, którzy cię zasługują, czują, czują twoją nieobecność, czują twoją tęsknotę. Czują, że stracili kogoś, kto nie wróci już łatwo. Nie jesteś zastępowalny, nie jesteś przypadkowy, nie jesteś byle kim. A jeśli ktoś tak cię traktował, będzie musiał nauczyć się z twoją nieobecnością wszystkiego, co pogardzał w twojej obecności, ponieważ teraz twoja energia jest selektywna. Twój czas jest święty, twoja wolność ma właściciela, a właścicielem jesteś ty. Przestałeś akceptować wymówki. Przestałeś normalizować nieobecności. Przestałeś romantyzować emocjonalne zamieszanie, jakby były oznakami pasji. Chcesz prawdziwej obecności. Chcesz kogoś, kto rozumie, co nosisz w sercu. Kogoś, kto potrafi się utrzymać, nawet gdy świat staje się ciężki. A jeśli to nie przyjdzie, zostaniesz sam, ale się nie porzucisz. Wolisz samotność spokoju od chaosu złego towarzystwa. Wolisz ciszę miłości własnej od hałasu nalegania na uwagę. Teraz to ty decydujesz. I to zmienia wszystko. Nie masz pośpiechu, bo kto ma jasność, nie goni za tym, co nie idzie obok. A ty już masz dość biegania w kółko, próbując udowodnić, że zasługiwałeś na coś, co głęboko w sobie wiedziałeś, że nie przyjdzie całkowicie. Teraz idziesz. Z pewnymi krokami, z świadomymi wyborami, z otwartymi oczami i czystym sercem. Nie przechowujesz urazy, ale też nie zapominasz bólu, który cię obudził. Nie mścisz się, ale też nie wracasz tam, gdzie zabijano cię powoli. Kto cię stracił, stracił. Nie jesteś już swobodnie dostępnym dla tych, którzy potrafili tylko korzystać z twojej wrażliwości. Nie masz już miejsca na relacje, które cię opróżniają. I więcej, nie chcesz już być zrozumiany. Chcesz być szanowany. Nie chcesz już słów, chcesz obecności. Kto chce być częścią twojego życia, będzie musiał zrozumieć, że się zmieniłeś. Nie pasujesz już tam, gdzie nie czujesz się w pełni. Nie zmuszasz się już do uśmiechu, gdy dusza boli.
Nie zmuszasz się już do pozostawania tam, gdzie musisz milczeć, aby być zaakceptowany. Teraz jesteś szczery w tym, co czujesz. Mówisz, ograniczasz się, zajmujesz swoje miejsce i to przeraża, bo świat przyzwyczaił się widzieć cię małego, cichego, dostępnego. Teraz, gdy stawiasz się w centrum swojego życia, nazywają to egoizmem. Ale wiesz, to miłość do siebie, to odpowiedzialność emocjonalna. Nauczyłeś się, że nie każdy zasługuje na twoje najlepsze. Nie każdy potrafi radzić sobie z twoją głębią. I to w porządku. Kto nie dorównuje, nie musi podążać. Chcesz prawdziwych relacji, całych ludzi, prawdy. A jeśli nie przyjdzie w ten sposób, zamykasz drzwi. Nie z powodu dumy, ale z szacunku do tego, co kosztowało cię dotarcie tutaj. Ból nauczył cię, aby wybierać siebie. Nieobecność pokazała ci wartość twojej własnej obecności. Samotność nauczyła cię rozróżniać, kto przychodzi z potrzeby, a kto przychodzi z prawdą. Dziś już nie gubisz się, by nikogo utrzymać. Kto chce być z tobą, niech przychodzi z cierpliwością, z prawdą, z intencją. W przeciwnym razie nie oglądasz się za siebie. Nie musisz już niczego udowadniać ani im, ani tym, którzy odeszli, ani tym, którzy milczeli, gdy krzyczałeś w środku. To, co przeszedłeś, było wystarczające, aby zrozumieć, gdzie już nigdy nie powinieneś wracać. Teraz każda twoja decyzja niesie ze sobą ciężar wszystkiego, co zostało nauczone w bólu. I dlatego nie akceptujesz już minimum. Znasz różnicę między kimś, kto dodaje wartość, a kimś, kto ją wysysa. Między tym, kto się troszczy, a tym, kto maskuje obecność pustymi obietnicami. Zbyt wiele razy dałeś się oszukać pięknym intencjom zapakowanym w puste czyny. Dziś nie. Dziś, jeśli nie będzie pełne, nie pozwalasz. Jeśli nie będzie czyste, nie ufasz. Jeśli nie będzie wzajemne, nie nalegasz. Zrozumiałeś, że miłość nie potrzebuje chaosu, żeby być prawdziwa. Że szacunek nie przychodzi z wysiłku, lecz z postawy. Że obecność nie jest żebrana, lecz oferowana. Nie jesteś już dostępny dla tych, którzy pojawiają się, gdy czują twoją nieobecność. Pozostaje tylko ten, kto buduje przy twoim boku każdego dnia. Nie jesteś już kotwicą dla tych, którzy dryfują. Twoje poczucie spokoju ma większą wartość. Twoja jasność ma większą wartość. Twoja cisza teraz to wybór, a nie brak. A ci, którzy chcą być częścią twojego życia, będą musieli zasłużyć na to, by w nim być. Będą musieli radzić sobie z twoją stanowczością, z twoim nie, z twoją prawdą. Bo nie cofasz się, gdy czujesz, że coś cię wewnętrznie rani.
Możesz nawet odczuwać tęsknotę, ale nie zdradzasz siebie. Nie więcej. Wiesz, gdzie boli. I dlatego nie pozwalasz, by ktokolwiek dotykał miejsc, które tak długo leczyłaś. Teraz każda obecność, która tego nie respektuje, jest usuwana bez wyjaśnienia. Nie jesteś nikomu nic winna. Nie masz już żadnych emocjonalnych długów wobec ludzi, którzy potrafili tylko wysysać z ciebie to, co najlepsze. Teraz chronisz się bez wyrzutów sumienia. Zamykasz cykle bez listu pożegnalnego. Przewracasz stronę, nie potrzebując jej wyrywać. Po prostu mniej przestajesz czytać i idziesz dalej, bez krzyku, bez dowodzenia, bez ostrzegania, bo kto naprawdę cię zna, poczuł twoją zmianę. A kto nie poczuł, nigdy nie chciał zobaczyć cię w całości. Nie zapukasz już do niewłaściwych drzwi. Jeśli nie otworzą ich za pierwszym razem, zrozumiesz przekaz i pójdziesz dalej. Bo upieranie się tam, gdzie nie ma wzajemności, stało się przeszłością. Dziś, jeśli ktoś nie dostrzega wartości, którą nosisz, nie próbujesz przekonywać. Cofasz się. Znikasz. Znikasz z tą samą intensywnością, z jaką kiedyś się oddałaś, bo teraz wiesz, że bycie obecnym w niewłaściwym miejscu boli bardziej niż bycie samym. I wolisz ciszę swojej własnej towarzyskości od hałaśliwej obecności kogoś, kto nigdy nie umiał cię wysłuchać. Kto zechce być z tobą, będzie musiał być cały. Będzie musiał umieć radzić sobie z tym, kim jesteś, z tym, co czujesz, z tym, co już nie ukrywasz. Nie jesteś skłonna dopasowywać się do cudzych oczekiwań. Kto zechce być przy twoim boku, będzie musiał dostosować się do twojej prawdy, a nie odwrotnie. Przestałaś przepraszać za to, że czujesz zbyt mocno, za to, że wymagasz obecności, za to, że potrzebujesz stałości. To nie jest brak, to dojrzałość emocjonalna, to umiejętność wiedzenia, czego potrzebujesz, to odmawianie życia w półśrodkach przebranych za miłość. Jesteś zmęczona słowami, zmęczony wymówkami, zmęczony pięknymi przemówieniami, które nie mają pokrycia w rzeczywistości. Dziś albo jest realne, albo nic nie znaczy, albo jest przejrzyste, albo sam zamykasz drzwi, bez bólu, bez wahania, bez drugiej szansy dla tych, którzy nie docenili pierwszej. I nie ma znaczenia, ile wcześniej znaczyło. Nauczyłeś się, że pamiętanie nie jest powodem do pozostawania. Czujesz? Tak, ale już się nie przywiązujesz. Wiesz, jak odejść i wiesz, kiedy jest czas. To, co wcześniej cię rozpadało, teraz tylko cię potwierdza. Nie wracasz już, żeby kolekcjonować kolejne rozczarowanie. Nauczyłeś się. Na własnej skórze, na upadku, na braku. Teraz to inny czas, inna postawa, inny poziom świadomości. Wiesz, że zasługujesz na więcej, nie z powodu dumy, ale dlatego, że stałeś się osobą, która na to zasługuje, bo przeszedłeś przez wszystko i nie zgubiłeś samego siebie.
Trzymałeś się mocno, gdy wszystko się załamało. A kiedy nikt nie widział, odbudowałeś się od nowa. Dziś nie akceptujesz już niczego, co mogłoby znów cię pomieszać. Zajęło ci to trochę czasu, ale zrozumiałeś. Nie każdy gest jest istotny. Nie każda obecność to towarzystwo. Nie każde lubię cię wystarcza, by pozostać. I zmęczyłeś się żywieniem więzi, które istniały tylko wtedy, gdy ty je podtrzymywałeś. Zmęczyłeś się utrzymywaniem przy życiu tego, co druga osoba już pozwoliła umrzeć wewnętrznie. Dziś chcesz prawdy, chcesz głębokości. Chcesz kogoś, kto wybierze cię nawet w trudnych dniach. Kto uszanuje cię nawet wtedy, gdy nie wie, jak poradzić sobie z tym, co czujesz. Koniec z próbami tłumaczenia się tym, którzy nigdy nie mieli cierpliwości, by cię wysłuchać. Koniec z próbami dopasowania się do tych, którzy boją się zanurzyć. Nie potrzebujesz obietnic, chcesz obecności. Nie chcesz pięknych wiadomości, chcesz działania. A jeśli tego nie ma, nie nalegasz. Nie przeszkadzasz, nie błagasz, nie prosisz. Zamykasz drzwi, odwracasz twarz i idziesz swoją drogą. Bo wiesz, co nosisz. I wiesz, że nie urodziłeś się, by żyć w półśrodkach. Nie jesteś już dostępny dla ludzi, którzy pojawiają się tylko wtedy, gdy im to pasuje. Nie jest już dostępne dla tych, którzy chcą być blisko tylko wtedy, gdy czują, że coś tracą. Miłość dla ciebie to teraz budowa. To kontynuacja. To wspólny wysiłek, to szczera wymiana. Nie chcesz już relacji opartych na wymówkach, na nieobecnościach usprawiedliwionych egoizmem, na milczeniu używanym jako kontrole emocjonalne. Jeśli nie jest lekko, nie będziesz się upierać. Jeśli nie jest prawdziwe, nie dasz się oszukać. Jeśli nie ma wzajemności, nie zaakceptujesz. Nauczyłeś się słuchać siebie, stawiać siebie na pierwszym miejscu, chronić się przed wszystkim, co kiedyś zaakceptowałeś tylko po to, aby nie stracić kogoś. A teraz, jeśli ma być utrata, niech to będzie druga osoba, bo nie zamierzasz już tracić siebie dla nikogo. Doszedłeś do punktu, w którym twoja wewnętrzna równowaga jest cenniejsza niż jakiekolwiek towarzystwo, gdzie twoje milczenie jest bardziej święte niż jakiekolwiek puste rozmowy. A kto chce zostać, będzie musiał to zrozumieć. Będzie musiał przyjść z odwagą, obecnością, dojrzałością. Inaczej, niech zostanie tam, gdzie jest. Nie szukasz więcej, nie nalegasz, nie wracasz. Bo teraz zrozumiałeś, że miłość zaczyna się w tobie i kończy na pierwszym sygnale braku szacunku. Jeśli to poczułeś, polub, skomentuj swoją prawdę i zapisz się, aby nie zgubić siebie.